Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym, co tu robi? W kolejnym dniu. A właśnie jest pierwszy dzień szkoły. Wróciliśmy z Kanady, taki to jest nasz taki pierwszy...
Ciężki ten plecak mi chyba za ciężki.
Tak?
Patrz. Ja chcę moją szkołę.
Zostaw ten plecak, jest ciężki. Ja, ty idziesz do nowego szk- nowej szkoły, tak?
Ja chcę to wiedzieć. No bo idę do innej szkoły i nawet jestem ciekawa.
Ty chcesz... Jesteś ciekawa, jak będzie?
Tak.
Super. Dobra, y, dzisiaj zaczynamy dzień, bo wstałyśmy mega rano. Niektórzy, ja już o wpół do czwartej nie śpię. Ten jetlag w tym razem nie dobija.
Ja cię
Mm, Matylda wstała tak o szóstej. Jest...
Nie, ja nie spałam.
W ogóle nie spałaś. To kto tam chrapał w twoim pokoju?
Tatuś.
A, tatuś. No, robimy pancake'i jako takie powitalne śniadanie, powrót do szkoły. Co? Zaczynamy od tego dzisiaj. Oh, but don't open them, please, because they'll just get wrecked. Okay, um, are you helping?
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by.
Fiber in, we have brown flour.
Doesn't make it easy.
Yep.
The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown.
Sure.
When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.
What do you girls think? Do you think the pancakes woke someone up? The smell of delicious pancake? Not us yelling?
Daddy? Mm. Thank you, Mommy.
You're welcome.
It tastes like a piano.
Does Daddy want a cup of coffee?
Daddy!
Sure. What time do we want to leave the house?
Daddy!
Please. Oh, it's, it says eleven o'clock. Let's make it eight A M
Please. Mommy, should,
Okay, do you want to get your shoes on? Okay, get your shoes on.
should I have it with nine? Mommy, do me to school now?
eight A M is perfect. Yes, we can go to school now. Tilosh, uh, do you want the eight A M?
Tutaj znaki po śniadaniu. Ma, e, Ema, spra- zimno czy nie zimno?
A jest zimno. Zimno.
Zimno? To chcesz sweterek?
Tak.
Dobra. Okay, Tyluś, uh, can you help me clean up after breakfast? Oh, you're still doing your thing. Okay.
Feeling is all gone. The feeling is all gone. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew.
Rodziców. I teraz pytanie do moich
My will is strong.
Czemusia? Ema, pamiętasz, gdzie jest Ema? Pamiętasz, gdzie jest twój?
Ja pamiętam.
Gdzie jest twój, pamiętasz?
Tutaj.
Tutaj. Będziesz sama. Popatrz tutaj. Klikamy. Let's go show daddy.
We know it's very big and and those two can can go together and that's where the balance. Walka na łąkę. Walka, na łąkę.
Okej. Czas wypełnić milion wniosek. Uh, it's done. Tyluś. Wypełnić milion wniosków i, e, i zaplanować posiłki. E, tutaj wypełniamy wnioski dla szkoły i dla przedszkola, wiecie, jeśli chodzi o odbiór i tak dalej. Dzisiaj jest drugi i też z Johnem planujemy posiłki. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze, dzisiaj burrito bowls. Co jutro? Słuchajcie, tutaj bym była bardzo wdzięczna, jakbyście mieli jakieś fajne pomysły na obiady, to dajcie znać w komentarzach poniżej. Po prostu mamy taką blokadę, nie wiem, jakoś nie mam inspiracji, co gotować, co nie gotować. Jakieś fajne pomysły na obiady dajcie znać, bo to mi bardzo pomoże z meal planning na, na planowanie posiłków na kolejny tydzień. To dajcie znać w komentarzach poniżej, może kogoś innego też zainspirujemy.
Agnieszka, no popatrz. Widzisz, jaki piękny dzień?
Tak.
No, mówiłam ci, że będzie piękny dzień. O, Gabrysia!
Tutaj y, wczoraj zrobiłam super sałatkę, bardzo Wam polecam.
Przychodzi, no i No i kupimy takie rzeczy do malowania no,
Y, to jest, nie wiem, kasza gryczana, sałata, pomidor, fasola, oliwki, ocet balsamiczny.
Ja dam moje Wiktorii na walentynki.
Mega, mega fajnie to wyszło. So, taki, taki mój lunch dzisiaj. Słuchajcie, kolejny dzień. Yy, uh, słuchajcie, jetlag tak nam dał popalić, że wczoraj, jak już odebraliśmy dziewczynkę, to dziewczynki, to trochę ogarnęliśmy prania, ale generalnie zrobiliśmy sobie kanapki zamiast ugotowanego obiadu i padliśmy. So, dzisiaj, co, John był na zakupach wczoraj takich, ale nie kupiliśmy kaszy dla Gabi, nie kupiliśmy słoiczki. Zaraz będę gotować dla Gabi, ale nie jest ten moment. Chcę kilka rzeczy chcę nadrobić, edytowanie vlogów, chcę ugotować nam kilka obiadów i potem wezmę się za obiadki i mrożenie jedzenia dla Gabi i, te, i tak dalej. No, to to chciałam podjechać kupić, nie było limonek i czarnej fasoli, so też chciałam podje- podejść do Carrefoura i pójść na spacer z Gabi. To teraz to robię, biorę was ze sobą. Nie wiem, ja nie wiem, dlaczego jetlag mnie tak pobił w tym, tymczasem. Jestem, Gabi też, myślę, że też duża część jest, ja bym już była w normie, ale Gabi się budzi o drugiej rano i tak do piątej buszuje, śpi godzinę i od szóstej też jest na nogach, co? Co ci się dzieje? Też jesteś na czasie kanadyjskim, tak? <laughs> Jakie upały macie. Byliśmy na spacerze z Gabi. Nic nie nagrałam, bo zapomniałam aparat w domu, powiem szczerze. A no, trochę się spociliśmy. A w ogóle teraz były jakieś przeceny słoików e, w Rossmannie. Kupiłam dużo jedzenia dla Gabi. O, Zizi. Zizi, to się usiadłam bez sensu, co? Chyba głodna jesteś. Starałam się ją nakarmić, dać jej wodę. Nie chciała jeść, ale się trochę ochłodziła, pobawiła się. Może teraz czas coś zjeść, co? Zjemy coś? Dobra. Mmm, dobre. Dobre, co? Głodna Gabi była, tak? Głodna dzidzia.
Place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds.
Ryż nastawiony. Mamy dwanaście minut, żeby się ugotował.
When I
Au. Tak jest napisane na pudełku, tak Gabi? A my sobie poczytamy nowe książeczki. Dostałyśmy książeczki, jak pilnować dziadka i jak pilnować babci. Sobie poczytamy, tak? <laughs> How to babysit grandpa. How to babysit a grandma. Czytamy, Gabi? Co? Czytamy, tak? Czytamy. Chodź. When you babysit a grandma, if you're lucky, you'll have a sleepover at her house. <laughs> Fun things you had planned. How to keep a grandma busy. Go to the park, bake cookies, have a costume parade. Ryż gotowany. E, miałam akurat bulion, który mi się kończy data ważności, so dodałam. Taco seasoning, który kupiłam w, w Kanadzie. I na kurczaku obsmaruję i daję tutaj do air fryer na dwadzieścia minut. Dużo tego gotuję, czy like dwa opakowania kurczaka, bo chcemy z Johnem mieć na jutro. Bardzo lubimy te takie meksykańskie jedzenie, jak oglądacie przez dłuższy czas, to wiecie. Zrobię też do tego mango salsa, mam awokado do wykorzystania. To po prostu, jak mówię, porcje dzisiaj dużo na to na ugotuję i na przykład jutro to będziemy mogli to wstawić do wraps czy cokolwiek i będzie, ups, będzie idealnie do jedzenia, I think. Chcę się wziąć za taki batch cooking znowu, żeby mieć kilka tam posiłków gotowych, ale jakoś, nie wiem, jeszcze, jeszcze przeżywamy jet lag, powoli do przodu. Tak to napakowali tym, że ciężko jest wydostać w ogóle te przyprawy z tego. E, lubię, żeby te, te przyprawy były naprawdę mocno na tym kurczaku, e, po dwóch stronach, bo potem po prostu zdejmuję, mm, to kroję w kawałki i te kawałki, jak mówię, dodajemy, mm, robimy z tego tak różne rzeczy. Nawet jak będę miała, wiecie, gotowany kurczak jutro, tego nie będę musiała zrobić, to jest i na przykład ten kurczak dodać do sałatki. Idealnie, wiecie, o wiele łatwiej będzie wtedy manewrować. Dobra. Zawsze po dotknięciu mięsa umyjcie ręce, to jest mega ważne.
My skin and bone. I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all
What?
I just want to say something that's not.
gone.
Okej, tutaj nasze burrito bowls, żeby zrobić. A tutaj mamy e, ryż, black beans, salsa z mango, same mango dla dzieci, a w guacamole i kurczaka. I robimy takie burrito bowls. Mogę wam pokazać, jak się to robi? Okej.
Mango.
Okay. So you take some of this. Masz ryż, potem some beans.
I was like, weird choice for Mexican, Justyna, but I'm not going to judge.
<laughs> Trochę guac.
Ja nie chcę go.
To nie musisz.
Ja będę taką.
Trochę mango salsa.
Ja nie chcę mango.
To nie jest.
Ja, ja chcę tylko.
Uh, after you have some chicken.
No, ja muszę
<laughs>
And then you put some chicken?
And then you put some chicken in it.
Mami, ja muszę. Okay, but I don't want some.
I potem to wszystko mieszasz, tak? Żeby było wszystko takie wymieszane.
Chicken?
Mm.
All right.
So we'll do it almost like mommy.
Oh.
Mmm.
Just with three, three things.
Do you want to choose your pieces or do you want me to choose? Oh, the big one? Well, this is easier because this has bones and stuff.
Mm.
Mommy already cut it up. So
Then orange, and then red, and then blue, and then pink, and then and then white, and then
Red is on the start, then orange, then yellow, then green, then dark green, then blue.
Tutaj wszystko sprzątnięte, w większości umyte. Tutaj też posprzątaliśmy. Ema się bawi na, w ogrodzie. Matylda z Gabi na górze. Ja nie mamy mydła tutaj. Tu jest jeden takie rzecz, co bardzo polecam w kuchni. Mamy dwa tutaj jakby mydelniczki wbudowane już w ten. I w pierwszym jest mydło, a w drugim jest płyn do naczyń. I mega nam się to sprawdza.
The feeling is all gone. The feeling is all gone.
Mamy Ech. Chcemy z Johnem dzisiaj obejrzeć film, so teraz szybko sprzątam na dole, jak on będzie kąpać dzieci, żebyśmy mogli... Nie film, tylko ten serial Only Murders in the Building. Is it on Netflix? Where is it? Disney. Jest na Disney.
<laughs> Mommy, can you think of it logically?
I'm seven.
<laughs> She's technically seven and a half, Mommy. <laughs> I think we should make it seven.
No, I think I think it should be seven based on age, and then.
Feeling is all gone. Feeling is all gone.
Ach, stawia zabawki do schowania. I ten spakowaliśmy. Jutro Matylda ma. O, jutro Matylda ma W F. To jest spakowane jeszcze. Muszę to ogarnąć. I W F spakowany. Tutaj bym chciała zrobić miejsce na plecaki. Tutaj mamy też, na tych drzwiach mamy grafik, mamy też listę rzeczy, co jest potrzebne do szkoły. Wiecie, like lunch, bidon i tak dalej, i tak dalej. Też sprawdzamy, jaki mamy humor wychodząc z domu. To jest nasz ten i wracając też mówimy, jaki mamy humor, żeby wszyscy wiedzieli. No nie jest perfekt, ale teraz odkurzacz i mop będzie odkurzał i mopował. A ja trochę poedytuję. Tutaj mam komputer i też wypiszę wszystkie rzeczy, co bym chciała zrobić, bo to muszę sobie ogarnąć w głowie. Dobra, kochani, tutaj zakończę tego vloga. To było na początku września. Nadrabiamy teraz trochę vlogów, bo było dużo z Kanady, a w Kanadzie nie miałam czasu edytować, so trochę nadrabiamy. Dostałam mnóstwo, czy mnóstwo, jedna osoba pod każdym filmem z Kanady od pierwszego września pisze mi, a co z Matyldą ze szkołą, a co z Matyldą ze szkołą, a co... I like odpowiadałam za każdym razem, już chyba ostatnio trochę mi nerwy puściły, bo e, like, odpowiadałam za każdym razem, już jesteśmy w Polsce, to było też w filmie. Um, plus like, I don't know, ona jest w pierwszej klasie akurat i mo, like, każdy rodzic musi decydować ze swoim dzieckiem. Like, dla mnie, ja też e, w trakcie szkoły ominęłam niektóre dni, żeby być w Polsce, żeby być z rodziną. E, szczególnie like, w czerwcu i we wrześniu też ominęłam, bo so it's fine.
It's, it's fine. Anyways, dobra. A, to chciałam po prostu powiedzieć, że jesteśmy. Nagrywałam dużo, teraz będzie nadrabianie trochę vlogów i potem będzie vlogtober. Dajcie znać w komentarzach poniżej, jeśli chodzi o pomysły, o posiłki, to bardzo potrzebuję. Teraz będziemy mieć y, chrzciny Gabi, to też będzie dużo się działo, ale potem już wracamy do spokojnych, jesiennych vlogtober treści. So, dużo się będzie dziać, dużo się dzieje, ale chyba z trójką dzieci zawsze się dużo dzieje. Tak sobie odczuwam, że nigdy nie ma, nigdy nie będzie, like przez długi czas nie będzie spokojnych weekendów, spokojnych dni i jestem okej z tym. Szczególnie, że ja też lubię sobie <laughs> komplikować życie i na przykład teraz wymyśliłam, jest piątek, piątek rano wymyśliłam, że jedziemy nad morze, zarezerwowałam hotel i przez weekend będziemy nad morzem. Nie chcecie wiedzieć, jak to u nas się sprawdza, jak wygląda, zaobserwujcie mnie na Instagramie, Instagram jest poniżej. No dobra, kochani, tutaj zakończę ten vlog. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma, i nasza baby Gabi, i John, i Matylda, i wszyscy, i Ania, i Stevie Łukasz z Kanady, i Ula i Roman, którzy teraz są we Włoszech, a, i Bettina i Wojtek, którzy są w Polsce i zaraz się niedługo z nimi widzimy. Życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa! No i ciocia Jucia też ze Stanów Was na pewno wita.
Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back. Honeysuckle, fresh cut grass. I could really use some stuff like that.